W czwartek, 27 czerwca, odbyła się narada sołtysów i przewodniczących komitetów osiedlowych. Spotkanie poprowadziła sekretarz Sylwia Wąsik, a uczestniczyli w nim burmistrz Piotr Kozłowski i jego zastępca Mirosław Pułkowski. Obecna była także Anna Chmielewska, reprezentująca kierownika Biura Projektów Oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Kozienicach. Na początku sekretarz gminy podała informację o wyborach do Mazowieckiej Izby Rolniczej, które odbędą się w niedzielę 28 lipca, a uprawnionych do wzięcia w nich udziału jest ponad 4000 osób. Następnie przybyli wysłuchali informacji, które przekazała Anna Chmielewska. Dotyczyły one wniosków o przyznanie płatności bezpośrednich za 2019 rok. Rolnicy, którzy przesłali do agencji wnioski do 31 maja, ubiegali się o dopłaty w pełnej wysokości. Ci, którzy złożyli je po tym terminie, ale najpóźniej w dniu finału tegorocznego naboru, czyli 25 czerwca, będą mieli obniżone należne płatności o 1% za każdy roboczy dzień opóźnienia. 1 lipca natomiast to ostatni dzień składania wniosków o przyznanie premii dla młodych rolników oraz o pomoc na restrukturyzację małych gospodarstw. Tegoroczne nabory o takie wsparcie kończą się co prawda 29 czerwca, ale ponieważ jest to sobota, wnioski będzie można składać również 1 lipca. Oddziały regionalne Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przyjmują także wnioski od rolników, którzy ponieśli w gospodarstwach straty spowodowane klęskami żywiołowymi bądź wystąpieniem afrykańskiego pomoru świń. Warto złożyć je jak najszybciej, ponieważ pomoc przyznawana jest według kolejności wpływu wniosków do agencji. Była także mowa o planach nawożenia azotem i programach obecnie realizowanych przez agencję. Zastępca burmistrza Mirosław Pułkowski poruszył kwestię pszczół i prowadzonych przez rolników szkodzących im oprysków. Mowa była także o akcji odkomarzania na terenie gminy Kozienice. Obecnie w budżecie nie ma środków na ten cel, ale starostwo już wysłało zapytanie do wojewody o środki. Według informacji, które przekazała gminie Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna, nie ma na tę chwilę zagrożenia żadnymi chorobami zakaźnymi przenoszonymi przez komary. Oczywiście był także czas na sprawy różne. Wiele próśb zostało skierowanych do przedstawicieli policji. Dotyczyły one m.in. nasilenia patroli podczas weekendów w Ryczywole czy kontrolowanie prędkości pojazdów w Kozienicach przy ulicy Przemysłowej. Podniesiony został też problem zaśmiecania i braku segregacji odpadów. Mowa była również o drzewach zniszczonych przez suszę przy drodze w sołectwie Janików oraz w Aleksandrówce. Poruszone zostały także kwestie ograniczenia widoczności na zakręcie w miejscowości Kuźmy, ilości karetek w szpitalu w Kozienicach oraz aktywnych przejść dla pieszych w okolicach szkół. Były też podziękowania, m.in. za remont Centrum Kozienic i pytanie o rewitalizację skweru podczas przebudowy ulicy Konstytucji 3 Maja oraz Alei 1 Maja.
Naradę zakończyły informacje przekazane przez burmistrza Piotra Kozłowskiego dotyczące konkursów na dyrektorów szkół. Nowych dyrektorów mają już dwie szkoły w Wólce Tyrzyńskiej oraz w Piotrkowicach. Burmistrz przekazał również informacje o naborze na stanowisko dyrektora Zespołu Opieki Zdrowotnej w Kozienicach. Ponadto przekazał informacje o pozyskaniu środków dla sołectw Łuczynów, Nowa Wieś, Majdany, Samwodzie i Wola Chodkowska na zadania zgłaszane przez mieszkańców głównie w ramach Funduszu Sołeckiego. Pogratulował też Kołu Gospodyń Wiejskich Nowoczesna Gospodyni ze Stanisławic, które zajęło trzecie miejsce w organizowanym po raz pierwszy przez Krajową Sieć Obszarów Wiejskich konkursie pod patronatem marszałka województwa mazowieckiego.